Siemanko, idziemy z komentowaniem Troom Trooma. Bez takiego większego przywitania. Ale idziemy.
Dobry prezent wymaga oryginalnego podejścia i ciepłych uczuć. Zaczynamy!
Klasyk Troom Troom być.
O czym marzą prawdziwi miłośnicy jedzenia? Oczywiście o pizzy. Przyklej etykietkę na pudełko od pizzy. Otwórz je. Przyklej w środku kartki z życzeniami. Teraz zróbmy pizzę z banknotów. Rozłóż banknoty w koło.
Co? Jak? Ja, jak?
Skręć je w taki sposób.
What?
Zabezpiecz je gumką recepturką.
Jak sto dolarów?
Zrób krawędzie.
Chwilę, to jest sto dolarów?
Przyozdób monetami.
O Boże, ej.
Mmm, teraz myślę o tym, ile pizzy mogę kupić
Ej, wie, wiem, że to fake, ale tam na serio to był fake. Tam były papierowe pieniądze. Takie były płaskie, niektóre mogli to zauważyć. To jest fake, ale dawanie ty osobie komuś tyle pieniędzy nie jest chyba najlepszym, bo jeżeli tam były sto, jeżeli tam było sto dolarów, to ja nie wiem, ile trzeba było, ile trzeba było na to zbierać. Tablet mi się przy...
za te pieniądze.
się przyciął.
Podaruj solenizantce prezent.
Nieważne.
Jeszcze nigdy nie próbowała takiej pizzy. To idealne połączenie.
Ale chwila, chwila.
Do
Wait, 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 wait. Jak oni przykleili? No patrzcie. Tutaj będzie...
solenizantce prezent. Jeszcze nigdy nie próbowała takiej pizzy.
Patrzcie. Patrzcie.
To idealne połączenie.
Czekaj. Widzicie? Oni trzymają... Aha, dobra. To było takie sklejone. Rozumiecie? Sklejone. Będę się bawił w sensę.
Do kolejnego pomysłu weź balon i cekinę.
I cegłę.
Wsyp cekinę do balona. Dodaj brokat. Zwiń pieniądze w rulon.
Cholera. Ej, tam były sto, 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 patrzcie, sto!
Włóż je do balona.
Kto ma... Kto chce trzysta w balonie? No właśnie.
Nadmuchaj go. Przyczep balony do tablicy do rzutek. Użyj szpilek. Ostrożnie, nie przebij ich za wcześnie.
Co?
Zwykłe dawanie prezentów jest takie nudne. Musisz je wygrać.
Eee, sekunda, sekunda, sekunda. Ja jednego nie rozumiem. Skoro to sam, tam są pieniądze, eee, przecież pieniądze mogą się przedziurawić. Poza tym to nie ma sensu chyba nawet. Bo kiedy dmuchasz balon, to może ci to wlecieć do gardła i się zakrztusisz. I wpadnie jeszcze w złe miejsce i z tego, tego z twojego prezentu wyjdzie witanie w szpitalu na urodziny twojej koleżanki czy twojego kolegi, więc e, nie, to nie jest dobry pomysł.
Al, świetny rzut. I jeszcze raz.
Hajś.
Jeszcze raz. Fajerwerki z cekinami i kasą.
Hajsik.
Czy istnieje coś lepszego?
Hajs.
Teraz podsumujmy wygraną.
Hajs.
To wszystko dla ciebie. Wszystkiego najlepszego. Teraz weź pomadkę i kawałek kolorowej tektury. Złóż tekturę w ten sposób.
Nie wiem, co mają z tego zrobić, ale mam nadzieję, że coś będzie fajnego.
Zrób tylko równe nacięcia.
Równe nacięcia.
Odwiń tekturę. Wkręt krawędzie.
Ha. Ja wam powiem, że mi to przez chwilę wyglądało na taką bombę, którą zrzucali. No sami sobie zobaczcie. Tu, tu. Wcześniej to było.
Złóż pudełko na prezent.
No mniej więcej bez tego tutaj, tego tutaj, tego tu i tutaj to.
Zabierz cukierka do Odetnij nadmiar. Włóż do środka pomadkę i przyozdób ją kolejną wstążką.
No w każdym razie niektórzy chyba będą...
Ile cukierków? Nie mogę wybrać tylko jednego. To upominek na każdy gust.
Aha, dobra.
Jakiego chcesz cukierka? Świetnie.
A może ktoś jest chłopakiem?
Każdy może po prostu dać komuś iPhone'a, ale my nie jesteśmy każdym. Weź styropian, przyłóż do niego pudełko. Obrysuj je i wytnij.
Dajcie łapkę w górę, jeśli to wypali. To będzie to z cegłą.
Zrób trzy takie części. Weź cały arkusz i zrób na nim odciski klocków Lego. Wytnij je nożem do kartonu.
To będzie ta cegła.
Lekko je zetrzyj. Złóż wszystko w całość.
Będzie cegła. Dajcie łapkę w górę, żeby to była cegła.
Pomaluj wszystkie elementy w ten sposób. Włóż karton do pustej przestrzeni. Zamknij pokrywą z dziurkami. Teraz musisz tylko przyozdobić pudełko wstążką.
Ha, będę się żegnał.
Łap cegłę! Uwaga, delikatny prezent.
Żegnam się, pa.
Nie mogę w to uwierzyć.
Dostałeś cegłę.
Wspaniały prezent we wspaniałym opakowaniu.
Dobra, nie żegnam się.
Jesteś niesamowita!
Jesteś niesamowita.
Do kolejnego pomysłu weźmy kilka różnych glutów slime. Włóż połowę zawartości słoiczków do szklanki.
Dzisiaj się nie mówi glutów slime, mówi się slime. To jest takie niemądre, że już nie mogę tego dalej ciągnąć.